Proszę Państwa, to znowu ja, niemagister Zarzycki. Akurat tutaj jeden pan podszedł do mnie i pyta mnie, pan mnie pyta, co to wszystko ma, ma znaczyć, prawda?
No co ma znaczyć? No taka ciekawostka. Z daleka pana widać, <laughs> także...
Tak, z daleka mnie widać, a, a nie wiadomo, o co chodzi, więc ja panu, panu wyjaśnię, o co chodzi.
Nie, nie.
Proszę pana, więc y, tak jak widać tutaj po napisie na moim nakryciu głowy, takim nocniku, y, gustowny, tak, tak, tak.
Bardzo, bardzo gusto, gustowny nakrycie głowy, tak.
Y, niech pan mówi tak troszkę głośno, żeby było w miarę słychać.
No, będę się starał.
Y, więc y, ja prowadzę, proszę pana, głodówkę tutaj, głodówkę w obronie kutasów. Tu nawet jest napisane wszystko. Z tym, że kutasy są narysowane, żeby ludzie nie wszyscy znają to słowo kutas. O, ja tu, ja tu mam kutasy, widzą Państwo, że mam, mam kutasy, nawet nie jednego, ale kilka, dlatego że jeden jest mój osobisty, a te są na sprzedaż.
Tak, nie, nie, to prawda, to prawda.
Po pięć złotych i parę sprzedałem już tutaj ludziom. A skąd się wzięła ta głodówka, to panu wyjaśnię. Ponieważ ja chcę władze Staszowa wysłać na Marsa. W takim latającym nocniku, tu widać ten, ten nocnik latający. Chcę skroplić głupotę, która jest w Staszowie, skroplić głupotę i wysłać ich na, na Marsa.
Ale czym sobie zasłużyli, z jakiego powodu właśnie?
Proszę, proszę pana, ja odkryłem wielkie prawa głupoty, taką teorię głupoty stworzyłem, bo w Staszowie jest dużo głupoty. Tam, gdzie jest dużo, dużo czegoś, tam...
No myślę, że tylko nie, w Stasz- nie tylko w Staszowie, tak mi się wydaje.
<laughs> No a w Staszowie, no ma pan rację <laughs> rzeczywiście. Więc a, ponieważ ja się zajmuję Staszowem, no to tą Staszową, Staszowską skropiłem, można ją kupić po pięćdziesiąt groszy, porcja. Tylko nie, nie, wolno, nie wolno pić tego, to trzeba smarować, smarować bo, bolące miejsca. Na przykład głowa kogoś boli czy coś, to się...
To znaczy, myślę, że to jest... Odzyskał pan z czego? Z jakiej... jakiej...
Proszę pana, ja brałem dokumenty, które... Ja, ja prowadziłem taką świetlicę dla biednych dzieci w Staszowie.
Tak.
I, i, i władze o tym nie wiedziały. Ja prowadziłem to w szkole. A półtora roku. Władze nie wiedziały, że, że ja ją prowadzę. Ani władze szkoły, ani władze tam powiatu, ani gminy. Jak się dowiedziały, to, to ją zamknęły, tą świetlicę.
To z jakiego powodu właśnie?
A to oni, oni mówią, że świetlica była bardzo dobra, że oni popierają i chcą, starają się im pomóc. Ale ta korespondencja z nimi... Yy, no widzi pan, trochę głupio to, prawda?
Trochę coś tu się... Wszystko... Troszkę tak, tak.
No więc ja te dokumenty, tą korespondencję z nimi oraz artykuły, w których oni się wypowiadają na ten tematy. Oni, czy tam pa, pani dyrektor szkoły, pani zastęp, zastępca dyrektorki szkoły, pan starosta, pan wicestarosta, pan, pan burmistrz. Ja te dokumenty brałem do kupy, jedno jeden na drugim, w taką prasę specjalną, taką do wyciskania serwatki z serów.
Aha, i stąd wyszła właśnie te, te...
I, i, i ta głupota wtedy wycieka, ja do, do takiego nocnika ją zbieram.
Ja myślę, że mógłby się pan postarać o więcej. Myślę, wycisnąłby pan więcej jeszcze.
Znaczy wie pan, ja y, y, mam mało, dlatego pokazuję Państwu, że mało zostało, dlatego że sprzedałem resztę.
Aha, rozumiem. Można na tym, czyli można na głupocie zarobić.
Ale w domu...
Na to głupocie.
No proszę pana, no pięćdziesiąt groszy na, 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 na porcji, no. A porcje nie są duże. <laughs> Także, także naprawdę się zarabia.
I myślę, że myślę, że ilość kolejna jest ogólnie dostępna. Jeszcze, jeszcze myślę, że można mieć więcej.
Tak. A powiem panu a propos, a propos tych kutasów, skąd się wzięły te kutasy? Dlatego, że te, te władze, które polecą na Marsa, dostaną w nagrodę za, za te moje prawa głupoty, które odkryłem, po kutasie.
Ale dlaczego akurat kutasy właśnie?
Zaraz o tym będę mówił, będę o tym zaraz mówił, no ale w każdym razie tak ustaliłem, że po kutasie, a dziennikarz z Echa Dnia napisał, że dostanę po pędzelku.
No tak. Tak delikatnie ujmując, tak?
Po prostu, no bo bał się użyć, bał się użyć słowa kutas, bo chyba nie, nie znał.
Ale chyba w literaturze polskiej zostało to użyte wcześniej.
No jest, w panu Tadeuszu, Sienkiewicz używa, potem ten Fredro.
Tak, właśnie. Można sobie przypomnieć. Tak, tak, przypomnieć.
Tak.
dwa tysiące dwanaście.
Chwileczkę, no to jest wyprawa na Marsa organizowana przeze mnie, taka samorządowa.
Bilety możesz kupić od razu tutaj.
Tak, tak, no chociaż lecą, lecą władze z Staszowa generalnie, ale może, pierwszy tak, ale może w drugim nocy.
W pierwszej kolejności, no ale raczej miejsc już nie będzie, prawda?
Znaczy, no, ja mogę wysłać dodatkowo potem jeszcze ludzi. A, a propos tego kutasa, to nawet, nawet dobrze pan zapytał, bo będzie piękny odcineczek, ja, ja o tym powiem, tylko nie wiem, czy to się nagrywa wszystko. Myślę, że się nagrywa. Yy, więc... Yy, kutasy dlatego, że ja byłem na spotkaniu z panem burmistrzem dwudziestego czwartego czerwca, było takie spotkanie, ludność Staszowa i pan burmistrz. Ja właśnie mówiłem o tej świetlicy, że dobrze było, gdyby była, że tam takie, taka jest sala, w tej sali możemy to, to zrobić i tak dalej. A pan burmistrz powiedział, że ze mną nie, nie będzie na ten temat w ogóle dyskutował. Yy, nie będzie dyskutował ze mną, bo ja jestem człowiekiem niepoważnym, bo ja zadałem pity i sikałem na łańcuchu. Tak, tak powiedział, że są takie dwa powody, że jestem niepoważny.
I, i jeszcze, do, jeszcze raz.
Że, że, ponieważ pan zjadał pity, tak mówi, mówi do mnie, oraz sika na łańcuchu, więc ja z panem nie będę dyskutował na, na, na te, te tematy.
Co pan robi?
I panu świetlicy...
Pity to znaczy urząd do urzędu skarbowego takie, tak?
Urząd Skarbowy. Znaczy te, te, te pity, te, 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 te drugi. I teraz jeżeli chodzi o pity, to rzeczywiście ja zjadałem. Dlatego, że jestem w takiej partii Nowa Prawica i my chcemy pity zlikwidować w ogóle, żeby nie było podatku dochodowego.
Aha.
Więc my żeśmy pod Urzędem Skarbowym taką mieli akcję w ostatni dzień składania tych pitów. No i ja na przykład zjadłem tam tych parę pitów. Co tam była, była telewizja, radio i tam robili sobie zdjęcia.
Aha. Smaczne były? Tak, swoją drogą?
No, nie, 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 <laughs> ja, jadłem lepsze rzeczy, powiem panu szczerze. To a propos tych pitów. Natomiast, natomiast
A sikanie na...
jeżeli, jeżeli sikanie na łańcuchu, to panu burmistrzowi się coś musiało pomylić. Ja, ja, ja tak właśnie się zastanawiam, o co mu chodziło i być może strażacy mają takie ćwiczenia, że wciągają na łańcuchu kogoś do góry i on wtedy sika z tą sikawką taką.
No, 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 tak, tak.
Ale ja nie jestem strażakiem, ani zawodowym, ani amatorskim, więc ja mi się coś musiało pomylić. Yy, tak sobie myślałem, że może, może kto, jakaś plotka poszła, bo ja mam psy i z tymi psami chodzę na spacer. I ten pi mój pies czasem sika na łańcuchu, rzeczywiście jest na łańcuchu i sika gdzieś tam.
Aha, tak. No tak.
No psom się to zdarza, no więc ktoś może pomylił mnie z tym psem. Albo być może jeszcze trzecia możliwość, że ja startowałem w kampanii wyborczej z Nowej Prawicy do, do, do Sejmu. I w takim programiku wyborczym miałem czterdzieści sekund czasu, ponieważ czterdzieści, czterdzieści sekund nie można nic wytłumaczyć ludziom. To ja, to ja zagrałem takiego pieska.
No, nie niewiele.
Byłem takim psem na łańcuchu właśnie i tłumaczyłem wyborcom, żeby te wszystkie władze, które rządzą do tej pory, te, te różne partie, żeby zrobiły w czasie wyborów to samo, co, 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 co pies ro, robi, jak pod mur podchodzi.
Ale nie, nie sikał pan wtedy w momencie właśnie.
I, i, i podniosłem prawą nogę, udając tego, tego, tego pieska.
Aha. Że to prawica, tak?
Tego pieska, tak. Yy, że, że my, Nowa Prawica, no byśmy tak, potrafi, tak traktowali te, te wszystkie władze. I być może panu burmistrzowi o to chodziło, no, no nie wiem. W każdym razie on powiedział, że, że tej świetlicy mi nie da.
W, zrobić w miejscu, które stoi, no tak do, do połowy puste, że tak powiem.
W dalszym ciągu nic w tej sprawie nie wynikło, tak?
Tak, i, i tej, i tej, świetlicy, tej świetlicy nie mam. I proszę pana, a propos tych kutasów. I wtedy właśnie, jak pan burmistrz to mówił, to ja miałem pewną taką wizję. Czyli zniknął mi sprzed oczu pan burmistrz, a zobaczyłem takiego wielkiego kutasa. I po prostu yy, wtedy byłem przerażony, ja się przeraziłem, mówię, Boże, ja mam jakieś omamy, mi, mi, no coś, coś z głową może, nie, nie tak. No wróciłem, wróciłem do domu taki, taki podenerwowany, podniecony, ale w, w nocy, jak to wszystko przemyślałem na spokojnie i tak dalej, to odkryłem tą wielką teorię głupoty.
Tak, tak.
Po prostu zrozumiałem, skąd się bierze głupota. Że głupota się bierze... Nie, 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 głupota się bierze z czarnych dziur.
Niezrozumienia może.
Yy, czarne dziury, zna pan czarne dziury, takie obiekty fizyczne.
Tak, tak.
Czarne dziury są w biurkach urzędników, niektórych. I one, one parują gazem głupkowym, to jest tu napisane.
Również.
Ten gaz głupkowy się zbiera w postaci takich kutasów nad tymi biurkami.
Aha, rozumiem.
I ta głupota wtedy się rozchodzi po, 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 po całym świecie, po całym wszechświecie. I, I wtedy ja zacząłem ją skraplać, no stworzyłem tą wielką teorię głupoty, no i stąd się to wszystko wzięło.
Hmm.
Ja może ten odcinek skończę, proszę pana, bo nie jestem pewien, czy on się nagrywa w ogóle.
Tak, tak, oczywiście.
<laughs> I, I zobaczymy.